Serdecznie. Oczywiście od razu proszę o subskrypcję, komentarze. Pomoże mi to w promocji mojego kanału. Za dotychczasowe bardzo dziękuję. I postanowiłam, że skończę zeznania Amber, natomiast podzielę je na takie mniejsze odcinki tematycznie. I dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem końcowym, który jakby też kończy kwestię dzienników miłosnych Amber i zapisków jej do Johnnego, również z moim komentarzem. Także zacznijmy. To jeszcze będzie tam w poprzednim odcinku zaczęły być omawiane jej zapiski. Dzisiaj będzie ostatni zapisek i moje podsumowanie, także przejdźmy do zeznań. Ja może włączę napisy, żeby było lepiej oglądać. Dobra, czyli zaczynamy.
Next, we have a journal entry from you on page 89.
Następnie mamy stronę numer 89 z dziennika. Jest to kolejny zapisek od ciebie do pana Deppa.
This is another note from you to Mr. Depp.
Zgadza się, cały zeszyt zawiera miłosne zapiski.
So this is dated August 15th.
Jest to zapisek z 15 sierpnia, zgadza się? Tak.
And here you write, quote, "My love, why do we fight?
I tutaj piszesz, cytuję. Ukochany, czemu kiedykolwiek walczymy? Dlaczego? Kocham cię bardziej niż wszystko na świecie.
I love you more than anything else.
Czy jest nam tak niewygodnie, będąc podatnymi na zranienie?
Are we that uncomfortable? Were we scared?
Czy boimy się?
Or is it something else?
Czy to coś innego?
I don't know.
Nie wiem, ale jestem pewna jednej rzeczy.
But I'm sure of one thing, and if it's that I can't imagine
I to jest to, że nie potrafię wyobrazić sobie życia bez ciebie.
I can't imagine my life without you.
Kocham cię.
I love you.
Będę lepsza.
I will be better.
Przepraszam.
I am sorry.
X chudzinka. Czy przeczytałam to poprawnie?
Did I read that correctly?
Tak.
Your testimony
Zeznałaś, że to jest dziennik miłosny. Zgadza się, służył głównie do miłosnych zapisków i
and apology note from you to Mr.
przeprosin od ciebie dla pana Deppa.
Depp. The book is more of a love note book.
Zeszyt stanowił bardziej miłosny dziennik i częścią tej komunikacji oczywiście, odkąd zaczęliśmy się bardzo sprzeczać, było to ważne dla mnie starać się wypracować jak najwięcej pokojowych rozwiązań, na tyle, na ile było to możliwe.
It was important for me
I kiedy zaczęło dziać się dobrze, było naprawdę dobrze.
And was also an opportunity for you to apologize to Mr.
Była to również okazja dla ciebie, by przeprosić pana Deppa za swoje zachowanie, czyż nie tak?
Depp for your behavior, wasn't it? I think it's important in any relationship to apologize
Myślę, że to jest ważny aspekt w każdym związku, przeproszenie, kiedy chcesz ruszyć do przodu i zakończyć przeszłe sprzeczki.
Let's look at an entry from August 17, 2015, starting on page 90.
Zobaczmy początek z 17 sierpnia 2015 ze strony numer 90.
Here you write, quote, I'm sorry I shook the wheel so hard.
Tutaj piszesz, cytuję, przepraszam, tak mocno potrząsnęłam kołem, że przetestowaliśmy na tym amortyzatory i hamulce.
Tested the shock and brakes to point.
Cholera, kocham cię, Johnny, kocham cię.
God damn it, I love you, Johnny. I love you.
Jestem związana z tobą na zawsze, wiesz o tym.
I'm tied to you forever. You know that.
Więc z tego powodu i wielu innych nadaję sobie za zadanie, by wszystko grało w naszym związku.
So I'm tasked with making this many others, of which there are many.
Pozwól mi to naprawić.
Let me try to fix this.
Pozwól mi to załatać.
Let me try to patch this.
Pozwól mi uczynić twoje serce lepszym.
Let me try to make better.
Zasługujesz na to. Do diabła, być może i ja też.
Hell, maybe even I need
Potrzebuję cię, potrzebujemy siebie. Jesteś moim fundamentem, całym moim sercem, wszystkim.
you're my cornerstone,
Jesteś moim życiem.
my all.
Nienawidzę momentów, kiedy walczymy.
You are my life.
Nienawidzę, gdy jesteś zraniony. Nienawidzę, gdy jesteś raniony.
Hell that you're hurt.
Kocham cię bardziej niż wszystko.
Hate that you're hurting.
Pozwól mi to udowodnić.
I love you more than let me prove it.
Potrzebuję cię. Kocham cię, chudzinka.
I need you. I love you. Slim.
Czy przeczytałam to poprawnie?
Did I read that correctly?
Tak. Kolejny przykład, kiedy chciałam naprawić nasz związek. Zawsze próbowałam to naprawić.
Fix it by apologizing for your bad behavior?
Naprawić, przepraszając za swoje złe zachowanie.
I tried it.
Próbowałam wszystkiego. Próbowałam przepraszać, próbowałam dowiadywać się z książek, próbowałam terapii, próbowałam wszystkiego, by to naprawić.
Couldn't change, like you told Dr. Cowan, right?
Ale nie potrafiłaś zmienić, jak to powiedziałaś dr Cohen, prawda?
I couldn't change my relationship.
Nie potrafiłam zmienić mojego związku.
Let's talk about December 15th.
Dobrze, to jest ostatnia kwestia, kiedy Kamila pyta Amber o ten dziennik. I co tu chciałam powiedzieć? Tutaj zamienię się jakby w rolę adwokata diabła i stanę trochę po stronie Amber, ale nie dlatego, że jestem po stronie Amber, ale chciałabym jakby pokazać też pewien aspekt tego, że Amber tutaj, ten dziennik składa się, przeważa z dwóch rodzajów treści. Pierwsza treść to jest wyznania Amber miłosne w kierunku Johnnego i to takie konkretne, że jest dla niej wszystkim, że bardzo go kocha, a drugi rodzaj treści to jest przepraszanie. I Kamila, zwróćmy uwagę, że Kamila jakby już postawiła tezę, że Amber przeprasza za złe zachowanie swoje względem Johnnego. I zwróćcie też uwagę, w jaki sposób Kamila zadaje te pytania, bo zaczyna pytać w takim zdaniu twierdzącym, z postawioną już swoją tezą, a na końcu pyta, czy to prawda. To też taka uwaga. A druga sprawa właśnie, słuchajcie, czy też nie jest tak, i też nagrałam o tym odcinek Ofiara czy manipulant, że właśnie ofiara ma jakby zbytnie poczucie winy w sobie, że wręcz przeprasza za wszystko, że nawet jeżeli jakby agresor uderzy ofiarę, to ta ofiara, czy nie jest tak, że ta ofiara właśnie czuje się winna tego, że zasłużyła sobie na to uderzenie? No, jeśli ktoś z Was śledzi, czy czyta takie historie, czy smutne, tragiczne osób, które były ofiarą w związkach, no to jest tak, że te osoby czuły się winne temu, że zostały uderzone, że została wobec nich wymierzona jakakolwiek forma przemocy, to właśnie one czuły się winne i one też przepraszały za to. Także, ojejku, <laughs> także to by było na tyle. Z tym Wam zostawiam. Proszę, podzielcie się, co myślicie i zapraszam do kolejnego odcinka.